Ludzie nie będą narzekać, że ten...
To jest to. Ja jestem niedźwiedziem, a ty jesteś kim?
No i git, jeszcze sobie tak założę.
No.
Powiem wam, że jakbym sobie tak twarz całą zakrył, to całkiem przystojny jestem. O, spoko, mogę grać.
Są miał takie ten... Takie kominy jakby.
Czekaj, czekaj, bo jest lag straszny, wiesz? Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, ja muszę...
Ale co, co mnie lak, jak ty giniesz, no?
Od...
Jak to się robi?
Weź ty nawet nie wiesz jak mnie... No właśnie nie wiesz jak to zrobić, zanim się skapniesz, to ja już będę ten... Strasznie to synchro było, wiesz?
Jak się chwyta, jak się chwyta?
Patrz.
O.
O fuck, nie! Nie.
<laughs>
Nie dowiesz się jak się chwyta. Chodź.
A ty świnko.
O ty kurwa!
<laughs>
O ty di... Co żeś mi zrobił? O ty jeb!
O. O. O, nie.
Czekaj.
Nie.
Ja.
O jebany! Nie kurwa!
O, knockout dwukrotny.
O teraz to cię będę robił, czekaj.
Ta fizyka.
Czekaj.
Świnio, świnio. Nie, nie.
Uhuhu!
O,
Woohoo!
Nie.
Pa, para, pam! Ta, ta, ra, tam, woohoo!
Nie, jak się, jak się to robi? Jak się łapie, no?
Dwa, dwoma górnymi się łapie.
A, okej.
Patrz. O nie! Kurde! Patrz, patrz, patrz ty na niego.
O nie, nie!
Spadł, K O.
No, zleciał.
ja.
O. Ty, my możemy turniej zrobić.
Ziętarski.
Możemy turniej zrobić, drabinkę.
Dobra, tu nie robimy. Uh, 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 o.
Tu, tu, ru, tu. Tu, tu, ru, tu. Najpierw trzeba ogłuszyć przeciwnika, patrz, my tak zawsze robimy.
No chodź. Nie, nie.
Teraz trzeba, teraz trzeba go podnieść, jego zwłoki, albo po prostu kopnąć.
No nie. Fuck you. Nie ma.
O.
Poczekaj.
What, kurwa? Masz! Pum!
O, ty świnio.
<laughs> Tu, tu, ru, tu.
Nie.
Tu, tu, ru, tu. <laughs>
<laughs> Ja nie mam. Tak głupie to.
O, stary, to jest dobra giera. Patrz, i teraz możemy lepszą mapę wziąć. Versus. Możemy wziąć, czekajcie.
Daj.
Nie, czekaj jeszcze chwilę, ja gram jeszcze raz.
Yy, fans.
To wygraj w końcu.
Czekaj, czekaj, no bo mi tu przestawia, że Grinders Gondola. Co była gondola? O, gondola jest zajebista.
Ale broń nasza.
Dobra.
Dobra. Tu wezmę... O, ten akurat taki fryzura podobna do mojej.
To jogurt chyba. A nie, jogurt gra tym w okularach.
<laughs> Dobra, jedziesz. A którym się bije?
Jest prawym. Właściwie tylko bycia używa i łapania, nie?
Okej.
Jeszcze lewym się kopie takie małe kopniaczki.
To co?
Bo...
No, co tam?
Mam, że jogurt.
Yy, mam ser żółty.
Co ty masz?
Go, poczekaj chwilę. Mam, no właśnie powiem ci tak. Mam ser żółty. Yy, kostkę
Jędrowski, chodźmy do tego sklepu, proszę. Pięć minut.
Nie.
No tak, czterysta gramów.
No pół.
Mam mozzarellę jedną kulkę.
To ja idę z buta.
Już tu obok zaraz.
Masło, kabanosy, pomidory, te taki trochę, nie, dobry będą.
O fuck.
To idę dzwonić do jogurtu, to idę do jogurtu zadzwonić.
Brokuły mam. Mam mąkę. Mam mąkę, brokuły. Mąka pszenna. Nie, zwykła pszenna.
O nie.
Więc brakuje nam praktycznie sosu pomidorowego.
Aha. O fuck, co, nie.
No, okej. No hej. Co ty mi robisz?
Testuję. <laughs> I co? I co? Nie, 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 nie.
Chodź tu! A, kurde! Trzyma się, trzyma się, nie wierzę w to.
Co, wiesz co jogurt będzie kupować ewentualnie?
Nie! Spadłem!
Co?
Wiesz co jogurt będzie kupować, czy nie?
No i chipsy i wódkę i...
Aha.
Tu jeszcze mamy monopol do dwudziestej drugiej w razie czego.
No właśnie idę zobaczyć coś.
Tu, tu, ru, tu. Przeproś.
<laughs>
Przeproś Barabasza.
Ale nie. <laughs> Nie!
Nie, kurwa, no lecisz, kurde.
<laughs> Nie, nie, nie. No, nie, o, chodź za ucho, chodź za ucho, chodź za ucho.
O, puszczaj ucho, puszczaj ucho, puszczaj ucho, puszczaj ucho.
<laughs> Czekaj, czekaj, nie! O, ty świnio, ty uderzyłeś mnie. Chodź tutaj, ty świnio. Chodź, chodź, no, o tak, o tak, o tak, o tak.
O nie.
O, o nie!
<laughs> Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu.
Pierdzie.
A potem mówi na mnie, że ja lamię.
Czekaj.
A w każdą grę przegrywasz.
O, chodź. Ty świnio, też.
To jest, to jest,
Bom! Przerzucenie przez... Kurwa.
O, czekaj, czekaj, nie, tak!
O!
Nie! Nie! Kurde, ściągnął mnie. Stary, chciałem ci zrobić przerzucenie Hulka Hogana, kurde.
Dokładnie tak.
Nad głową.
O, <laughs> kurde, dostałem.
Patrz, jak się teraz kopnę.
Teraz jest głupi.
No dajesz, no. <laughs> I co? I co?
No stary, bo to na farcie żeś to zrobił.
Widzisz? Nie umiesz. Na farcie, jak zachodzę. Uuu, uu, i głowa.
Cześć Sou Shibo, siema. Siema M C Arty McCarty. Kurde. Ej, Adaś.
Tak, dwa w
O ty świnko.
O.
O ty świnko. Nie! No nie, no bez jaj.
Bum, pa, para, pam.
Ty świnia.
Dobra, ja rozpraszam, a ty tam atakuj.
Dobra, chwila.
So.
A.
Kurde.
No, no chociaż, no weź, no, no i chodź, no i chodź. No. Ach.
<laughs> Ja pierdzielę, jak mi tyłem walnął, no. Nie. Nie. Nie, nie, nie.
Tak!
Tak, tak.
Tak! Nie, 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 nie! Trzymałem!
Nie, no bez jaj. No bez jaj.
Trzymałem się.
Ja nie mogę.
Woohoo! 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 Capoeira.
Breakdance.
Patrz.
O Boże.
Jakiś to czekaj, czekaj.
I też no.
Zniszczyli się, no.
To jest do palenia taki.
No i git.
Podobno dodali w ostatnim update'cie.
Biorę kurczaka.
Yy, w ostatnim update'cie podobno dodali pudła.
Jakie pudło?
Chociaż moim zdaniem jogurt po prostu ich wcześniej nie zauważył. Zaraz zobaczę, jakie pudła.
Dobra.
Dobra, to ja idę do sklepu.
Pa, para, pa.
Gdzie ty idziesz?
No idę do sklepu tutaj obok, póki jest jeszcze
Pa, para, pa.
Ach, to czekaj, to ja ci wszystko wyjaśnię.
otwarte.
O, patrz teraz.
O ty świnie. Nie, no nie, no nie.
Zostawiam cię. Woohoo!
Adam,
No nie. Ale naprawdę idziesz do sklepu?
No.
Ale nie boisz się?
No nie, nie idź to faktycznie, bo to są...
Nie, to jest spoko.
<laughs> Tu jest spoko, tylko, tylko trzy razy
Aż tak?
Ale to czekaj, Angela, tu jest...
zostałem.
Która jest godzina?
Idę.
Kurde, ale to już jest dziewiętnasta, to nie wiem, czy nie musisz do tego drugiego iść.
No widzisz ziętarski?
O, patrz. Pa, ta, ta, pa, pa, parę, parę, parę,
Miazgi.
Ja ci powiem, gdzie jest sklep.
parę, parę.
Patrz.
Okej.
No.
Masz telefon w razie czego?
O nie, o nie, o nie, o nie.
No mam.
To popatrz.
Dobra. Za ucho cię mam, za ucho cię.
Gdzie ja klucze dałem od, od tego?
O.
Gdzie, gdzieś gdzieś klucze?
Testujmy, jakie to są.
To ci powiem.
Dobra, to, to jest takie coś, to jest skok. A tym? Tym się nic nie robi. No kurde, no. No. No nie wierzę, no. No, to za małpa. O. Jak mogę? O. No kurde.
No kurde. No, no. <laughs> No nie wierzę, no po prostu. No jest, mam cię. <laughs> Tak?
Od... Od, powiem ci, powiem ci, odważna ta Angelika.
Nie, nie.
Ale, bo dzisiaj był ten, czekaj, kto to był?
Co?
E... O.
O, już na dole.
No co tam, jogurt? O, weź soplicę, weź soplicę, kurde, dobrą, smakową, no. No, ale jak już jesteś, jest soplica, na pewno jest orzechowa i ten. No to weź taką, no. Jak nie ma. No może być. Ale nie rozumiem, jak może nie być. Czekaj, bo mi tu Adam próbuje złapać i wrzucić.
Chodź tutaj, chodź tutaj.
I uciekam.
O, e, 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 e.
No to nie, no to, no to weź tą tą miętową.
No nie, no nie.
Orzech laskowy, orzech laskowy. Czekaj, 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 bo mnie wrzuca, no. <laughs> Tak, tak.
No daj, daj, daj rękę. Okej.
Angelika właśnie poszła do tego, do, do monopolowego tutaj sprawdzić, czy jest przypadkiem otwarty.
No kurde. O ty. No. No.
No może nie jest. Możesz do niej zadzwonić, bo ona powinna już przy nim być. Yy. Ale to my tu mamy jeszcze picie. Właściwie po co ona poszła? Ona chyba poszła po fajki.
Nie, właśnie nie wiem. O co
Bo my tu mamy jeszcze picie, a ona nie wiem po co poszła właściwie. Nie dzwoń do niej. Ona tak się poszła przejść, bo już trochę wypiła. Nie, nie, da radę. Zadaś, kurwa. Tak. Nie, nie dzwoń do Bąkola, bo Bąkol już tu autobusem podjedzie.
Pole, poleciało się.
On se tam wsiądzie. Tak przynajmniej twierdził. No, no to hej. Nie, chyba tyle.
Pa, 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 pa.
Sok, no. No, no, hej. Stary, ty teraz ja cię poprawię, wiesz?
No chodź, no chodź, no. <laughs> Jaki to żyjesz? Tak, ci tak walę z głupiej główki.
O fuck.
No.
Nie wiesz, zostaw mnie, kurde. No weź, Adam.
<laughs> I to jest tak się to robi właśnie, no. pięć minut z grą już kapuję, o co chodzi.
No właśnie, poszła, bo się nudzi, by się dał pograć.
No to, bo, to, to zaraz jej dam, no.
Nawet widzowie to zauważyli.
O ty świnio, ty. No ty wyglądasz jak świnia.
Kurwa, za co ja cię złapałem?
<laughs> To krawat. No, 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 no. I teraz już. No nie! <laughs> No bez jaj. No jeszcze dlaczego?
No i tyle, płoniesz.
No nie.
Tu, tu, ru, tu.
Kurde.
Tu, tu, ru, tu.
Nie podoba mi się.
<laughs>
Dawaj, dawaj.
Ach, kurde, powtórkę, musi być dogrywka, bo to się nie liczy, tam, ta runda.
Kurczę, no. Co to ma znaczyć? Gdzie jest?
Po, po co Angelika w ogóle poszła do monopolowego?
Powiedzenie. Ona jest głodna jest.
Po, aha, bo ona jest głodna. Ale to czemu ona nie mówi, że jest głodna? Bo ja mam kabanosy przecież w lodówce. I bułkę.
Ona jest wegetarianką.
Aha, no przecież, kurwa, to nie, to bułkę mam.
To bułkę mam.
To by wiele wyjaśniało. A, ale winogrona miałem takie trochę zeschłe, ale ten... Co to jest shoot? Elevators, fans. Fans jest nawet niezłe. Tak mi się wydaje.
Angelika nie jest biseksualna.
A co, już jakieś dziewczyny się pytają na czacie?
Możliwe.
Ja mogę być. Znaczy nie mogę być właściwie.
Znaczy, <laughs> ja mogę być biseksualny.
Kurwa, czekaj, bo się zastanawiam. Znaczy mogę akceptować, jak dziewczyna jest biseksualna, o nie? Adaś?
No tak, no, <laughs> można akceptować.
No. To się szanuje, to się akceptuje. Jestem tolerancyjny pod tym względem.
Dobra. O Boże, o nie, to jest słabe, bo już widzę, że tu już giniesz.
A nie, to jest słabe, to jest słabe. O kurwa.
Patrz.
Ej, zostaw mnie.
Robisz tak, kurde. <laughs> No kurde, no kurde!
Zostaw mnie, zostaw mnie! Kurwa, poszedł. Nie wierzę. O nie! Nie, łap się! Fuu. Tu, tu, tu. Chodź tu do mnie, zeskocz do mnie, zobaczysz coś super.
Chyba no.
No, hono, hono, hona solo.
Patrz. O! <laughs> Tego się nie spodziewałem teraz.
Hona solo kutasiarzu. Cię porobiłem, chodź tu.
Dobra, dobra. No, zaskocz do mnie, zaskocz, no. No chodź.
Nie idę tam do ciebie, nie skaczę.
O kurde, no bez jaj! Jaka kupa.
To są stare, delikatne deseczki.
Nawet nie można podskoczyć.
Ustaw może tytuł i grę. No ale jaka to jest gra? Czekaj.
Się otwiera. Dobra.
Ja otworzę. Ty ustaw tytuł i grę. Ty umiesz, Adaś, to zrobić.
Dobra, ustawię tytuł i grę. A jaka to jest gra? Gang Beasts, okej. Aktualizuj. Pyk. Poszło. O, dobra.
Bo mnie tu Adaś molestuje. I co? Jak nazwaliśmy to jakoś?
No.
Nie? Ja, rok, gra, gry na komputer.
O kurde, ale masz sąsiadów. Wrum, wrum, wrum. No i patrz, to się rozwala non stop. To jest głupie. No chodź, no. A, chciałeś się to zrobić, co? A wystarczy, że ja ci zrobię, patrz, patrz, co zrobię.
O, fuck! Spadam!
No, patrz.
<laughs> Czekaj, co tam, gdzie ja jestem? Ja się trzymam, nie puszczam.
Się trzymasz. Ja nie mogę. Co za głupota.
Bąkol się już tutaj, moi drodzy, zbliża do nas.
Już jest pięć jeden, ale patrz sobie. O, dobry.
O nie!
Hej, nie, kto to kogo trzyma? A ty...
Nie wiem.
No, o nie, o nie, o nie, o nie.
Nic nie widzę.
O ty świnio.
Dawaj, kutasiarzu!
O, ta, o nie!
O nie!
Jak się wchodzi? Jak się wchodzi do góry?
Musisz skakać i trzymać ciągle i podskakiwać, może ci się uda.
Gdzie ja się rozpłaszczam? Tak się rozpłaszczam?
No.
No, możesz się tu rozpłaszczyć. Możesz się tutaj, tu moje spodnie są.
Fajne galoty. Cześć w ogóle.
Kurde. Teraz, to jest Adaś, to jest
Siema.
Coś.
Bąkol, znacie się.
A ja mam zimną łapę, co?
A.
Siadaj, rozgrzej sobie łapki na padzie.
Czekaj, nie, ja bym, ja wiesz co?
Co potrzebujesz? Toaletę?
Wódę.
Wida dopiero będzie szła.
A ja, chłopie...
No kurde.
To masz, tylko że wiesz co ci powiem? Dobrze by było, jakbyś jednej nie mroził.
A ty masz dwie?
Nie, nie, tylko ja bym tak, takiej zimnej nie pił.
No to czekaj, bo jogurt przyniesie jedną z tego, no to tamtą najpierw.
No.
Tamta jest taka smakowa.
Ej, ale ja bym sobie herbatkę zrobił, co? Ja, czekaj, no ja sobie to ja chyba umiem.
No ja to zrobię. Czekaj, może ja ten... Ej, Adam, zabaw tam trochę stream.
Nie.
No weź.
<laughs>
Adam, zapamia. A co?
Angelika żyje w ogóle?
Dobra, zagramy sobie w tego, w Raymana. Koniec tego Gang Beasts.
Nie, bo Rayman nam zepsuł grę.
Nie, próbujemy Raymana.
I to jest co? To jest, to my do, z Jaroka każdy dostaje takie?
Co?
Z Jaroka.
Tak, tak, każdy.
Adaś później zabiera je.
<laughs> A później zabieram, jak stream jest kiepski. <laughs> Gdzie masz ten Uplay?
Kurde, to...
Nigdzie.
A, nigdzie, kurde.
Dobra, ja
Uplay. Okej, jest Uplay.
tak słucham. Ewidencja, drama. A otworzyło się?
Czekaj.
Nie, u góry.
Nie będę was zabawiał, bo to by się skończyło bardzo źle.
Toaleta?
Dla mojej spokojnej reputacji. I pyk, pyk, pyk.
Korzystaj, tylko się nie zamykaj na zamek, bo się...
Jest Rayman. I gramy w lepsiejszą grę. Siądę sobie tutaj. O Boże. Uff. Dobra. I znowu dźwięk nie działa. Nie! Co się stało?
Działa?
Nie.
A y, zepsułeś pewnie teraz dźwięk we wszystkim.
Tak.
Nie, a wyjdź z tego.
No czekaj, czekaj, bo coś teraz w ogóle mi nie działa pad. Czemu nie działa pad?
Pad ci może nie działać, bo on działa tylko na, chyba na tym. O, może ten działa, bo ten działa.
O, ten działa. No dobra, to nie będzie ten.
Adaś zepsuł wszystko, kurde.
Cicho.
Ja myślałam, że to Bąkol mówił.
Bo to Bąkol był w kiblu siedzi, kupę robi.
Kontynuuj. To Bąkol mówił.
A?
Co?
No, Bąkol przyłazi po domach i robi pierwsze co robi, to kupę zawsze.
Dobra, kontynuuj.
No jest szybkie.
Adam Shibo. Okej, idziemy sobie...
Dajesz challenge'a.
Challenge'a jedziemy. Patrz, challenge'a.
No idę, idę. O.
I dzienne wyzwanie.
Jak jest zimno na dworze, ja nie wychodzę już.
Co ty kupiłaś? Ke- ketchupowe?
Ostatnie chipsy.
Dobra.
Jakie tam były w ogóle.
Dobra.
Weź je. Czekaj.
Masz się ten.
Wokół jak tutaj. Tutaj ostry, dobra.
O, jesteś. Masz, żyjesz, jesteś tym challenge'em.
Czekaj, że...
Nie maczetą, no ja pierdzielę, będzie maczetą.
Kurde.
To jest te...
No ale poszło, co?
Ja.
Elegancko.
Tam jest masz jakbyś chciał przy spokoju, jedne to.
Ale mu rozwalasz stream.
Dlaczego rozwalam stream?
Dobra, dawaj.
To tam masz
Tutaj, o, o idealnie. Dobra. Graj, masz to.
No leż.
I co mam robić?
Gdzie jestem?
Cio, cio. Nie tym, nie tym, kurde. Którym się robiło te podskoki?
O, Adam, słaby jesteś.
Nie pamiętam już, czego się robiło.
Zginąłeś? O, no to podleć do mnie, to się ule... ten.
Cześć!
Cześć, cześć.
Hejo!
No nie mogę tu cię podlecieć, to się nie da tak, bo to jest ta challenge, to jest jedno życie.
O!
Że masz mniejsze to mieszkanie, bo ty masz duży strasznie ten, ten tutaj.
To lecę do leca.
No, to już ten pokój, nie?
No i co? Co zdobyłam? Srebrny, brązowy, a nie, brązowy puchar.
Brązowy.
Słabo.
Dobra, spróbuj ponownie, nie czekaj. I teraz powiedz mi, czym się, czym się ten...
No.
Yy...
Ale tutaj, tutaj.
O kurde, ty masz takie!
No wiem, to wiem, ale czym się...
Podskoki robiła?
To to wiem.
Kurde, teraz ja nie wiem. Lecę do ciebie. Nie, nie ma mnie.
O kurde. Nie macie.
Dajesz, Adam.
A czym się robi te...
Ej, a to jest fajne, co?
O, to już wiem.
Ty sobie to używasz? Jakbyś chciał sprzedać kuchnię, to wtedy to odkleisz, nie?
Już wiem, czym się robi. Dobra, już wiem.
Tak, mogę zwrócić, powiem, że nieużywana.
O kurde, nie to. O fuck.
Słyszeliście, co Bąkol wymyślił, że mogę kuchnię, bo nie odkleiłem tego, zwrócić i powiedzieć, że jest nieużywana, bo nie odkleiłem.
O fuck. Dobra, jeszcze raz.
Ja muszę.
Nie.
Czy ktoś ma chusteczki?
Tylko tą ścierkę.
Na pewno masz chusteczki gdzieś tutaj.
Się suszyła chyba. Co mam na pewno?
Chusteczki.
Wiesz co, nie ma, mam taki papier. Taki o.
Nie. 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 Nie.
Ja już nie wiem tutaj.
Okej.
Maczeta.
Okay.
Co wy w ogóle gracie?
Elegant.
Grałem w Raymana bez dźwięku, co nam
W Raymana.
Fajna.
zepsuł dźwięk w grze.
Tylko nie oszczona.
I dwadzieścia dziewięć.
Taką bym potrzebował na Bytomiu.
Uhuhu.
Ona jest potrzebna bardzo.
Gunwo, to jest dupa.
I w ogóle są koksowniki w Bytomiu na tym, na dworcu. Wiesz o tym?
No wiesz co?
Gdzie można grzać.
No to jest zajebiste.
Daj no.
Koksownik i wiesz, minus piętnaście to jak na Bengal piszą. A gdzie dźwięk? No właśnie nie ma dźwięku, bo gra jest jakaś zbugowana.
Zginę, zginę, zginę.
Szukali ten.
Nie, nie zginę.
Yy, Bonkol, powiedz mi, co my robimy? Czy ty masz...
Nie!
Zginęłam.
Jak my tą pizzę ogarniamy?
Nie!
Czy my tu przynosimy ten trzeba, patrz, bo ja mam taką
Nie!
Kurde.
deskę, możemy ją tutaj robić, a możemy grać, a tu
A tak dobrze szło.
Jeszcze raz, no.
robić pizzę.
Ale można robić tak, żeby...
Dajesz.
No tu można grać, nie? Na, na w ogóle
A czy my tu
Bo
split
śpimy dzisiaj?
popatrz, ja mam pomysł, to łóżko obrócimy bokiem, żeby było gdzie siedzieć.
screen zrobić i wziąć...
A łóżko jest dla nas zarezerwowane?
No.
Tak, łóżko jest dla nas zarezerwowane?
Znaczy można, a
<laughs> Mo
Nie,
można też...
można.
bo znowu ginę.
A można i w ogóle zrobić...
No jakoś coś możemy wymyśleć ze spaniem, ja mam chyba śpiwór swój.
A można i zrobić tak zdalnie, nie? Że ja się
No.
Ja żartuję, żartuję, nie mogę.
połączę przez Wi-Fi na Skype'ie, ty po prostu tam położę komórkę, ty tu przejmiesz obraz.
Możesz, możesz połączyć się przez tego, przez tablet.
I być w tym.
Dobra, dam radę, dam radę.
No mogę się przez tablet. K jeden Shield!
Nie!
A nie, to dzisiaj mam wypłatę.
Tak, ile mam?
Nie.
Ile jest? Ile jest?
Dobra.
Aha, bo na Skype'ie będzie i
Srebrne chyba.
dwadzieścia pięć srebrny.
dźwięk.
I tak się robi.
No, ci będzie.
Elegant.
Wszystko będzie. To se
Będzie.
Dobra, jeszcze raz.
ładuj telefon,
Teraz.
Można, dobra.
bo ci wyładuje. To chodź z telefonem ładuj.
Nie, nie no, fuck you.
Tylko nie wiem, no gdzieś mi tu jeden kabel brakuje.
A... A no.
Do ładowania.
Nie, nie, ja też teraz.
To jest do czego kabel podłączony?
Kurde, chyba nie pobiję tego rekordu.
Do pada. Aha, <laughs> sorry.
Dopada, zostaw mi ten kabel, bo to jest...
Nie!
Sorry, Adaś. To jest kabel.
To jest bardzo ważny kabel, to jest.
Biegnij! Biegnij!
To jest do czego kabel? To nie jest taki kabel. Jeszcze mi gdzieś kabel zniknął jeden. A już wiem, mogę go mieć w plecaku.
A już dupa i tak jesteś gorszejsza.
No ale to jest chyba to, nie? Nie, to jest do...
Hmm.
To jest większe.
Nie wyklikałam.
Widzisz?
Nie, to nie ten kabel.
Widzisz? Dobra, jazda.
To jest.
Jazda. Nie! Fuck.
Kurwa, też nie wiem.
Kurde no.
A ja może mam.
Co ja robię? O, spierdzieliłem.
A to, no tak, bo tutaj, tutaj trzeba z tego...
Dobra, dawaj. Dawaj od początku.
Jaki od początku?
Co to są za kable?
Zobacz, jeśli tylko nie.
To nie jest ten kabel.
Jeśli tylko nie! No teraz to już nie dogonię. Go nie, go nie, go nie!
Gdzieś tu miałem jeszcze jeden kabel. Nie widzieliście go? Co tu się dzieje?
Kurde.
Czy czat już zwariował?
Czat zwariował.
Już w Gang Beasts nie działał dźwięk. Jak w Gang Beasts działał
Tak, gang, gang, bang.
No nie, nie, nie działał, nie działał, nie działał, nie działał.
dźwięk w Gang Beasts? Kiedy nie działał?
No nie działał, po prostu ci mówię, że nie działał, no kurde no.
Ale przecież ja słyszałem, że działał.
Przecież cię nie kłamę.
To co, on się wyłączył nagle?
No chyba tak. Kurde, ale zjebałem.
Mam taki. Auto by można to ze przodu wpiąć, jakby to.
A, fuck you.
No, można.
Tylko mi chomik tu przegryzł kiedyś.
Zjebałem.
Dam radę, dam radę.
No, może doszedłem.
Ale...
Ale to trzeba ten dźwięk coś zrobić z nim. O, tu jest ten kabel. Dobra, mam go. Teraz to go nie podpinaj, bo
No nie, no zjebali wszystko.
Ej, zacięło się.
tu ładowarkę sobie
No.
Tak, tak, tak.
podepnij do telefonku.
Tak, będziesz rekord jest.
Ale ja mam, ja mam prawie na full. To chyba, że...
Tak?
The best.
Dobra, to podładuję, daj trochę.
Ale i tak to jest srebrny puchar.
Nie masz. A nie, to nie ten kabel.
Nie.
A co trzeba do tego?
Nie, to ten.
Kurde, nie wiem.
Nie, jest dobra. Chłopie, ja już jestem pijany.
Musisz się kręcić częściej.
Dobra, wiem.
Ja już jestem pijany.
Ja słyszałem, Adam, że ty podobno niby samochodem przyjechałeś i nie chcesz pić.
Tak. No, niestety.
A to nie jest prawda, bo tam na dole skuter jest.
<laughs> A już mojego samochodu nie ma?
To... to ale to jest od was skuter? Nie. To jest twój.
Nie.
Czemu? Co to? Nie mój kubek.
<laughs> Od Soła.
Kurde, nie no, fuck you.
Nie, no teraz pobiję rekord tylko.
Tak powiesz, no tak, git, złoto.
Co, widziałem, jak Adam coś do kieszeni pakował.
Nie, co.
Nie, no kurde, no to...
Po crashu przestał działać dźwięk, a po crashu w grze przestał działać.
Jak ja mam się kręcić?
Kurwa.
Po crashu w grę? W grze? Po jakim crashu?
A weźcie mi jeszcze takie coś sprawdźcie, bo już mam stresa.
A, po crashu tego, faktycznie tam był crash jeden, no. Spotify.
Dziękuję. To już przygotowaliście, widzę, potrawy.
Proszę. Ło, ło.
Mhm. No ale to jest coś porąbane, bo
Oj, brawo.